Dzień dobry, nazywam się Bartosz Łarzewski, zostałem nominowany przez Akademię Marynarki Wojennej do wzięcia udziału w konkursie Czerwonej Róży. Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj dzisiaj dla Państwa wystąpić. Na samym początku chciałbym powiedzieć kilka słów o sobie, o tym, kim jestem i czym na co dzień się zajmuję. Aktualnie mam 23 lata, studiuję informatykę na drugim stopniu na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. W lutym tego roku obroniłem tytuł inżyniera na automatyce i robotyce. Równolegle również do studiów prowadzę zajęcia akademickie z programowania. Moje główne zainteresowania to robotyka morska i programowanie w języku MATLAB C++. Poza nauką jestem dość aktywny w sporcie, m.in. w piłce nożnej. Jednym z moich największych osiągnięć naukowych jest zdobycie drugiego i trzeciego miejsca w konkursach o Nagrodę Ministra Obrony Narodowej za realizację bezzałogowego systemu morskiego związanego z obronnością i bezpieczeństwem państwa. W pierwszej edycji konkursu jako zespół wykonaliśmy 3 biomimetyczne pojazdy podwodne, widoczne po Państwa lewej stronie. Natomiast w drugiej edycji konkursu, również jako zespół, którego tym razem byłem kierownikiem, zdobyliśmy trzecie miejsce w kategorii amunicja krążąca. Pojazdy podwodne są wykorzystywane w Katedrze Automatyki Okrętowej na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni, również też na zajęciach uczelnianych. Moim kolejnym osiągnięciem naukowym jest udział w pracach naukowo-badawczych pod kryptonimem Swarm. Celem tego projektu było wykonanie roju bezzałogowych pojazdów podwodnych widocznych tutaj na slajdzie. Moim zadaniem było określenie użyteczności echosondy w procesie wykrywania przeszkód w toni wodnej. W tym celu wykonałem aplikację w języku Python do odczytu i przetwarzania danych z czujnika. Na wykresie, na aktualnym slajdzie przedstawiono przykładową serię pomiarów. Dane statystyczne pozwoliły określić dokładną odległość przeszkody od echosondy, pomimo występowania szumów i próbek, przy występowaniu szumów w próbkach sygnału. Warto zaznaczyć, że echosonda zostanie docelowo zamontowana na zaprojektowanych wcześniej pojazdach. Aktualne prace skupiają się na algorytmach omijania przeszkód z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Kolejnym projektem, w którym brałem udział, były prace naukowo-badawcze pod kryptonimem FOOD2, którego celem było zaprojektowanie suwnicy portowej o nośności do 1000 ton. Szczegóły zawarte są pod kodem QR załączonym na slajdzie.
W tym celu wykonałem dwa modele symulacyjne w języku MATLAB, Simscape Simulink. Pozwoliły one lepiej zrozumieć nieliniową dynamikę obiektu oraz zaprojektować algorytm sterowania, który pozwalał na zniwelowanie oscylacji zblocza pod wpływem działania wiatru. Wszystkie szczegóły na temat modeli są zawarte w artykule naukowym, którego jestem współautorem, o nazwie Shipyard Crane Modeling Methods, opublikowanym na platformie Web of Science. Szczegóły zawarte są pod kodem QR. W artykule pod tytułem Design, Modeling and Simulation of Biomimetic Underwater Vehicle zaprezentowałem symulację pojazdu podwodnego, również wykonanego w środowisku MATLAB Simulink Simscape. On jest akurat w trakcie recenzji, zostanie przedstawiony we Włoszech na Europejskiej Konferencji Modelowania i Symulacji w lutym, przepraszam, nie w lutym, tylko w lipcu tego roku. W artykule pod tytułem Projekt i wykonanie bezzałogowego pojazdu podwodnego o napędzie hybrydowym REBA został opisany projekt realizowany w ramach drugiej edycji konkursu o Nagrodę Ministra Obrony Narodowej. Opisano w nim m.in. warstwę programową, sprzętową, jak i testy w środowisku morskim, które wykonaliśmy tym pojazdem. Jest on wysoko punktowany. Kod QR przekieruje Państwa do artykułu. Pozostałe osiągnięcia naukowe, jeżeli chodzi o pozostałe moje osiągnięcia naukowe, mogę powiedzieć, że czterokrotnie podczas studiów pierwszego stopnia miałem stypendium rektora oraz uczestniczyłem w projekcie matematycznym na Uniwersytecie Morskim w Splicie. Ja nazywam się Bartosz Łarzewski i było mi bardzo miło. Dziękuję.
Świetna robota, Bartek. Jeszcze została ci minuta. Jest coś, o czym chciałbyś jeszcze powiedzieć?
Dziękuję.
Szanowni Państwo, zaczęliśmy naprawdę nieźle.
Nie, myślę, że nie.
5 minut wystąpienia. Gratuluję, bardzo dobre przygotowanie. A teraz ten moment, drodzy Państwo, kiedy jest czas na zadawanie pytań. W momencie, kiedy padnie pierwsze pytanie od Państwa z kapituły, czy też od kolegów, zaczniemy odmierzać 3 minuty. Zachęcam do zadawania pytań. Pan profesor Wittbrodt, proszę bardzo.
Wspomniał pan o rojach pojazdów pływających. Jak wielkie są te i liczne są te roje, które w tej chwili są obecne, bo w kosmosie to jest ponad 12 tysięcy, a nawet i 30 tysięcy tych różnych sprzężonych ze sobą.
Jeżeli chodzi o ten rój pojazdów, który jest aktualnie wykonywany na Akademii, z tego co pamiętam, wchodzi w skład 6 pojazdów, w tym lider, który jest siódmym pojazdem. Lider nadaje formację całemu rojowi, wydaje polecenia oraz kieruje pozostałe pojazdy na zadany cel.
Bardzo dziękuję. Mamy jeszcze 2 minuty ponad. Czy są inne pytania do pana Bartka? Bardzo proszę.
Z pana punktu widzenia sztuczna inteligencja jest szansą czy zagrożeniem? W którą stronę bardziej by pan to ocenił?
Ja patrzę na pozytywną stronę tego rozwoju, tej gałęzi techniki. Myślę, że sztuczna inteligencja da nam o wiele więcej możliwości w rozwoju tego typu technologii, szczególnie w robotyce morskiej, ponieważ z własnego doświadczenia wiem, że komunikacja między pojazdami jest znacznie utrudniona w środowisku morskim i sztuczna inteligencja może być odpowiedzią na tak wiele pytań dotyczących tak naprawdę wielu problemów, które dotyczą pojazdów podwodnych oraz ich komunikacji między sobą. Tym bardziej w roju, gdzie muszą trzymać zadaną formację, muszą dopłynąć do wyznaczonego celu. Jest też bardzo dużo zakłóceń w środowisku morskim, między innymi fale, efekt Dopplera przy komunikacji. No, jest naprawdę wiele zmiennych i myślę, że sztuczna inteligencja będzie tutaj w następnych latach będzie dominować w tej technologii.
Może pan nam jeszcze powiedzieć, dlaczego to środowisko morskie jest takie specyficzne w stosunku do innych obszarów projektowania robotów?
Dlaczego jest specyficzne? Ze względu na przede wszystkim korozyjność środowiska oraz problemy z uszczelnianiem konstrukcji. W środowisku przykładowo lądowym nie mamy takiego zagrożenia przeciekami lub jeżeli chodzi o uszczelnienia, tak? Nie ma takich problemów, jeżeli chodzi o środowisko lądowe. Natomiast tutaj w toni wodnej naszym największym przeciwnikiem jest ciśnienie, które wywierane jest na taki pojazd podwodny, przez co ryzyko zatonięcia lub utraty łączności z takim pojazdem jest znacznie zwiększone. Oraz sama utrata pojazdu jest i nieodzyskanie go później jest bardzo możliwa.
Zostało nam 12 sekund.
Tak, ja mam tylko pytanie dotyczące tego konkursu Ministerstwa Obrony Narodowej. Do kogo był skierowany ten konkurs? Bo to dwukrotnie pan tam wystąpił.
Dwa słowa, Bartoszu.
O tym konkursie. Były to dwie edycje, jest to nowy konkurs, startowaliśmy jako grupa. W pierwszej edycji byłem członkiem zespołu, w drugiej byłem kierownikiem zespołu.
I tu musimy już kończyć tak naprawdę. To były te dwa słowa w odpowiedzi na to pytanie.
Bardzo dziękujemy, ogromne brawa.
Prosimy o brawa.
Bartosz Łarzewski.
Dziękuję.